Hello, everybody.
Witam wszystkich.
This is William Amzalag, and I want to welcome you in our eighth episode of Jeunesse Longevity T V.
Nazywam się doktor William Amzalag i zapraszam Was na nasz ósmy odcinek Longevity T V.
Jeunesse.
Jeunesse.
We are redefining youth.
My redefiniujemy młodość. Odcinek ósmy. Zrozumienie Luminesce Serum.
If you have seen the previous episode, you should be aware of stem cells.
Jeżeli widziałeś poprzedni odcinek, powinieneś słyszeć o komórkach macierzystych.
If you haven't, I urge you to do so before looking at this one.
Jeśli nie, nalegam, żeby to zrobić, zanim zaczniesz oglądać ten.
Luminesce Serum has been formulated by Doctor Nathan Newman, a cosmetic surgeon and a dermatologist.
Luminesce Serum zostało sformułowane przez doktora Nathana Newmana, chirurga kosmetycznego i dermatologa.
He practiced in Beverly Hills, in Los Angeles, and he is a pioneer in stem cells technology.
On praktykuje w Beverly Hills w Los Angeles i jest pionierem w technologii komórek macierzystych.
He became very famous with his patented technology called stem cell lift.
Stał się bardzo słynnym z opatentowaną technologią nazywaną Stem Cells Lift,
The idea of using stem cells extracted from fat come while he was practicing liposuction on his patient.
pomysłu oddzielenia komórek macierzystych z warstw tłuszczu podczas praktyki liposukcji na jego pacjentach.
Having studied stem cells, he knew that abdominal fat was, was one of the best reservoirs of stem cells.
Studiując komórki macierzyste, wiedział, że tłuszcz trzewny w okolicach jamy brzusznej jest jednym z najlepszych źródeł komórek macierzystych.
And he was sorry to see all these precious cells being sucked and finishing in the garbage.
I nie mógł się pogodzić, że cały ten tłuszcz pochodzący z ekstrakcji był wyciągany i wyrzucany na śmietnik.
The problem was that the equipment designed for liposuction was too aggressive for the stem cells, which couldn't survive.
Problemem było to, że technologia liposukcji była za agresywna i komórki macierzyste nie mogły przeżyć.
He decided then to design a specific equipment and a specific protocol to gently extract the fat without destroying the stem cell.
Zdecydował wtedy zaprojektować specyficzne urządzenia i specyficzny protokół umożliwiający w delikatny sposób ekstraktowanie tłuszczy, nie uszkadzając komórek macierzystych.
Once the fat is extracted manually with a syringe, he will then separate the fat from the stem cells by a process called centrifugation.
W momencie, kiedy tłuszcz ekstraktowany jest manualnie przy pomocy strzykawki, odseparowuje wtedy komórki macierzyste od tłuszczu w procesie nazywanym odwirowywaniem.
And he will re-inject the stem cells within a sterile environment to the same patient from whom he extracted the fat.
I wtedy wstrzykuje ponownie te komórki macierzyste w bardzo sterylnych warunkach dla tego samego pacjenta, z którego ekstraktował tłuszcz.
The protocol of re-injection is based on specific criteria and on des- desired target.
Protokół wstrzykiwania oparty jest na specyficznych kryteriach i w pożądanych miejscach.
Doctor Newman became famous and attracted all the media to his clinic because result was almost unbelievable.
Doktor Newman stał się słynny i zainteresował wszystkie środki masowego przekazu jego kliniką, ponieważ rezultaty były prawie niewiarygodne.
Also, the fact to be in Beverly Hills, the mecca of the Hollywood star, made him much more famous.
A także będąc w Beverly Hills, upiększając gwiazdy Hollywoodu, sprawiło, że stał się jeszcze bardziej słynny.
So what that has to do with Jeunesse?
Więc co to ma wspólnego z Jeunesse?
We cannot use this protocol because it is a medical protocol.
Nie możemy tutaj użyć tego protokołu, ponieważ jest to protokół medyczny.
So where is the link?
Więc gdzie jest ten link?
The link comes from Randy Ray, who became Doctor Newman's patient.
Link zaczął się od Randy Ray, który został pacjentem doktora Newmana.
Randy was supposed to go on surgery for his knee, but he wanted to try first stem cells injection.
Randy miał udać się na operację jak jego kolana, ale chciał najpierw spróbować metodę wstrzykiwania komórek macierzystych.
And this is why he frequently visited Doctor Newman's office.
I to było powodem, że bardzo często spotykał doktora Newmana w jego biurze.
One day, while waiting in Nathan's office, he saw a small bottle on the desk and immediately thought that Doctor Newman was formulating a kind of stem cells,
Jednego dnia podczas oczekiwania w biurze zauważył małą buteleczkę na biurku. I natychmiast pomyślał, że doktor Newman formułował jakiegoś rodzaju komórki macierzyste, jakiegoś rodzaju serum, serum do dodania albo wymiany jego protokołu.
a kind of serum to add or to replace his protocol. Randy saw immediately this enormous opportunity and asked Doctor Newman if he can get the license to sell his stem cells.
Randy natychmiast spostrzegł niesamowitą okazję i zapytał, czy mógłby otrzymać licencję do sprzedawania jego komórek macierzystych.
Nathan smiled and told him, there is no stem cells in this bottle because they are living cells, and once you put them out of the environment or not in a proper nutritional gel, they will not survive.
Doktor Nathan Newman uśmiechnął się i powiedział, że nie ma komórek macierzystych w tej butelce, ponieważ są to żyjące komórki i w momencie oddzielenia ich ze swojego środowiska albo nieumieszczenia w prawidłowym pożywieniu, żelu, nie są one w stanie przetrwać.
Randy was so disappointed that Nathan had <laughs> some good news.
Randy był tak zawiedziony, że nie dostał żadnych dobrych wieści.
There is no stem cells in this serum,
Nie ma komórek macierzystych w serum, ale wszystko w tej formie jest wyprodukowane przez komórki macierzyste.
but everything in this formula is produced by stem cells. What do you mean by produced by stem cells, say Randy?
Randy zapytał, co ma na myśli, że produkowane przez komórki macierzyste.
The serum is a byproduct of stem cells.
Serum jest produktem ubocznym, pełnym regenerujących czynników wzrostu, powiedział doktor Newman.
It is full of growth factors, said Newman. Randy never heard about growth factors.
Randy nigdy nie słyszał o czynnikach wzrostu, słyszał o hormonach, ale Newman powiedział mu, że to nie ma nic wspólnego z czynnikami wzrostu.
He heard about growth hormone, but Nathan told him that has nothing to do with growth factors. So what are they?
Więc czym one są?
How do they work?
Jak one działają?
And what are the link with stem cells?
Jakie mają one powiązanie z komórkami macierzystymi?
To understand how the serum works, it is very important to understand the difference and the link between growth factors and stem cells.
Żeby zrozumieć, w jaki sposób działa serum, jest bardzo ważne, żeby zrozumieć różnicę i link pomiędzy czynnikami wzrostu a komórkami macierzystymi.
First, the difference. Growth factors are molecules and not living cells.
Pierwsze, różnica, czynniki wzrostu to molekuły, a nie żyjące komórki.
Molecules can survive out of the body.
Molekuły mogą przetrwać poza organizmem, mogą być zastosowane na skórze i mogą wykonywać swoje zadania, nie komórki macierzyste.
They can be applied on the skin, and they do their job on the skin, not the stem cells. They cannot.
Po drugie, link.
Second, the link.
Czynniki wzrostu są sygnalizującymi molekułami wytworzonymi przez komórki macierzyste, dającymi sygnały do komórek skóry.
Growth factors are signaling molecules. They are released by stem cells to give a signal to the skin cell. Each growth factor has a specific signal to send, which will lead to a specific job within the skin cell.
Każdy czynnik wzrostu posiada specyficzny sygnał wysyłany w celu wykonania specyficznego zadania w komórkach skóry.
For instance, the transforming growth factor beta will give a signal for stimulating collagen secretion.
Dla przykładu transformacja czynników wzrostu beta poda sygnał pobudzenia wydzielania kolagenu.
The keratinocyte growth factor will send a signal to stimulate epithelial cells growth.
Czynniki wzrostu keratynocytu prześle sygnał do pobudzenia wzrostu komórki nabłonkowej.
The interleukin will send a signal to reduce inflammation. All growth factors will act in synergy to repair, to replace, or regenerate skin cells when they apply to the skin.
Interleukiny prześlą sygnał zredukowania stanów zapalnych. Wszystkie te czynniki wzrostu zadziałają synergicznie, naprawiając, wymieniając albo regulując komórki, kiedy stosowane są na skórze.
Now, let's go back to the Luminesce serum. After extracting stem cells from the fat, Doctor Newman is placing a very small quantity in a petri dish, which is a nutritional gel, and he will wait several days.
Teraz powróćmy do Luminesce Serum. Po ekstrakcji komórek macierzystych z tłuszczu doktor Newman umieszcza je w bardzo małej ilości w naczyniu Petriego w pożywce żelu i zostawia na wiele dni.
What stem cells are doing when they are in a proper nutritional environment?
Co komórki macierzyste robią, jak znajdują się w odpowiednim pożywieniu w środowisku?
They multiply very fast and they talk a lot between them.
Dzielą się bardzo szybko i porozumiewają się ze sobą.
What do they talk about?
O czym ze sobą rozmawiają? Well, rozmawiają na temat czynników wzrostu.
They talk about growth factors. More precisely, they send a lot of signals outside of the cells, releasing many growth factors within the media gel.
Będąc bardziej precyzyjnym, wysyłają wiele sygnałów na zewnątrz komórek, wytwarzając wiele czynników wzrostu w tym żelu.
After several days, Doctor Newman takes out the media gel, which contains all the growth factors.
Po upływie wielu dni doktor Newman pobiera ten żel zawierający wszystkie te czynniki wzrostu.
He will filter the gel, eliminating all stem cells.
Przefiltruje ten żel, eliminując wszystkie komórki macierzyste.
And that's it.
I to wszystko.
This is what we have in the serum.
To jest, co mamy w serum.
More than two hundred different growth factors, nothing.
Powyżej dwustu różnego rodzaju czynników wzrostu i nic więcej.
So what they will do on the skin?
Więc jak one zadziałają na skórę?
They stimulate all the biochemical pathways that promote skin tissue repair and regeneration.
Zastymulują wszystkie biochemiczne ścieżki, które promują naprawę tkanek i regenerację.
How does it work?
Jak to działa?
Luminesce serum has multiple effects.
Luminesce Serum ma wiele działań.
It reduces the appearance of fine lines and wrinkles as a result of new collagen synthesis.
Zredukuje wygląd linii i zmarszczek w rezultacie syntezy nowego kolagenu.
It improves the appearance of age spots and even out pigmentation.
Poprawi wygląd plam starczych i nawet plam, zredukuje chropowatość skóry, poprawi strukturę i elastyczność.
It reduces skin roughness. It improves skin texture and It improves skin smoothness and tightness.
Poprawi gładkość i jędrność skóry.
Easy to use, twice a day.
Łatwe w użyciu, dwa razy dziennie.
After proper cleansing, you apply a small quantity on your face and neck, and once dried, you apply on the day cream in the day and the night cream in the evening.
Po odpowiednim oczyszczeniu skóry nakładam małe ilości na swoją twarz i szyję i kiedy wyschnie, używasz dziennego kremu podczas dnia i nocnego wieczorem.
Luminesce Serum is exclusively Jeunesse.
Luminesce Serum jest ekskluzywnie posiadane przez Jeunesse.
There is no one product in the market which can be compared.
Nie ma jednego produktu na rynku, który mógłby być porównywalny.
My name is William Amzalag, and I see you at the next episode.
Nazywam się William Amzalag i zobaczę Cię w następnym epizodzie.
Thank you very much.
Dziękuję bardzo.
Jeunesse.
Jeunesse.
We are redefining youth.
My redefiniujemy młodość.